Więc bawcie się ładnie. To ostatnia kość.
Poza tym dzisiejsza próba przepadła, więc jutro widzimy się o 7:30 w studio.
Nie spóźnimy się, spoko.
Obiecujemy, żadnych niespodzianek.
Przearanżowany pokój. Kompletnie żeście zdewastowali ten apartament.
Coś ty go zamknął w spiżarce, głupku?
Nie! Bandanamento zrobił.
To jest poważne naruszenie regulaminu. Kurczę, mini zjeżdżalnia. Macie mi się stąd do jutra, chuligani, wynieść!
Może ta kwota przekona pana do zmiany zdania.
<laughs> Życzę palmowego dnia, kochani. Bawcie się dobrze.
Polubiłeś ich. Ci, których wcześniej promowałeś, byli inni.
To są psy, a ja psy trenuję. Nie lubię ich!
Są takie dni, gdy masz szczęście, także do promocji. 3 dni tańszych zakupów? Mają! Oferty do minus 40% na Allegro Days, w tym zestaw antyperspirantów w kulce Nivea Men Silver Protect. Tylko do środy. Allegro.
Czy szukasz idealnej telewizji dla siebie?
Palette Intensive Color Cream. Kompleksowa pielęgnacja w trakcie i po koloryzacji, aby osiągnąć efekt długotrwałej i intensywnej koloryzacji. Dostępna w szerokiej palecie kolorów. Palette numer 1 w Europie.
Budzimy radość z Lidlowych okazji. Bo mamy sprawdzony sposób na dobry dzień. Wygodną odzież z ulubionymi bohaterami bajek. Od czwartku aż 30% taniej. T-shirt dziecięcy tylko 21 zł za dwupak. Spodnie dresowe dziecięce jedynie 13,99. Buty dziecięce ze świecącą podeszwą tanio 39,90. Dla takich oszczędności zakupy robię w Lidlu.
Tato, zobacz, mój jednorożec się pobrudził.
Nie martw się, zajmiemy się tym. Nic dziwnego, że nie chce wejść do środka.
Z czasem brud odkłada się na elementach pralki i powoduje nieprzyjemny zapach. Wypróbuj nowy Persil Deep Clean. Jego innowacyjna formuła wnika głęboko we włókna, usuwając plamy i zapewnia dziesięciokrotnie lepsze usuwanie nieprzyjemnych zapachów. Dla higienicznej świeżości pralki.
Mój jednorożec to kocha.
Wypróbuj nowe Persil Discs. Przechowuj poza zasięgiem dzieci.
Program z telewizji PTN o hotelach z całego świata. Hotele świata, nowe odcinki już wkrótce w Mixly.